Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim i zapraszam was na TerraTech. Dobra, jak zauważyliście, mamy nowe rzeczy, na przykład... No kurwa, bez jaj. <laughs> Znowu inwazja. Ja nie chcę, cholera jasna, nie lubię inwazji. E, tak by the way, dodali kilka rzeczy, o których wam powiem, bo nowa aktualizacja wyszła dzisiaj. I właśnie jak widzicie, takie znaczniki, one są nowe, e, przyczepione. Nie, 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 blok, szybko, szybko, szybko. O, escape, <laughs> dobra. Gościu, wyskakuj. Bateria, jeszcze jedna. O, tak z dupy, nie, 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 nie. Jakiś taki z dupy, no nie? E, widzicie to? Taki, taka wieżyczka obrotowa. What the fuck? To w... Ej, lag. To, to bije. Lol, rozwalimy mu jądro. E, dobra, dziwnie zabrzmiało. Uuu, mamy kasę, mamy wszystko, ale czemu nie mamy levela? Nadal nie wiem, czemu nie mamy levela. Ale mam dużo broni. Bardzo dużo broni. Cholera, po co mi tyle broni? Ja mam wszystkie zapełnione miejsca na broń. Dobra, jak widzicie, troszeczkę zmienili layout, czy tam, wiecie, e, <laughs> wyświetlane rzeczy. Czemu to się teleportowało? Co tu się stało? Czy to zarabia teraz? The fuck? The fuck? No, rzeczywiście, layout zmienili. Pierwszy raz gram e, aktualizację tą. E, I patrzcie. Dodali animację. Widzicie? Wystrzeliwania. Jak, jak fajne, nie? Dodali animację wystrzeliwania w kosmos e, różnych materiałów. Zajebiste. Bardzo. Layout zmienili wszystko. Jeszcze kilka innych rzeczy, ale nie wiem, czy zdążę wam to pokazać. Ok, teraz e, pójdziemy. Najpierw sobie baterię oczywiście weźmiemy kilka ich, bo te, co mamy, już są na wyczerpaniu. Tak z dwie. Dobra. I idziemy poszukać naszego kochanego debila, który pojechał gdzieś tam w dupę. Widzimy go na minimapie, wiem o tym. E, cza-, czerwoni to są wrodzy, też o, wiem o tym. E, nie wiem, co to jest e, to pomarańczowe, ale sprawdzimy później. Czemu ja muszę tak wolno jechać? Mam nadzieję, że jest blisko ten nasz gejowy, kurde, pomocnik. Ech, jak daleko on musi być? Gdzie on jest?
Hmm. Wiecie co? E, zrobię tak, jak mi Kaczor powiedział na Steamie. E, mój kolega oczywiście, jakby ktoś nie wiedział. E, I on powiedział takie coś. Zrobię teka do walki, do inwazji, chyba tego zostawię. To sobie zbierzemy, żeby zarobić. E, oraz takiego szybkiego, żeby móc podróżować. Szybkiego, zwinnego, rozumiecie? To po prostu, żeby mieć mobilność. I to jest pomysł. I to jest coś. Zrobię tak, ale nie wiem, czy zdążę w tym odcinku. E, na pewno to zrobię, ale najpierw zobaczymy. Okej. Okay. Co to jest? Taki punkcik. Widzicie na mapie. Nie wiem, co to ma być. Jakieś zaczepienie. Czy to level? Nie wiem, ale idziemy tam. E, przy okazji zahaczymy o te dwa teky, co tam chodzą. Muszę takiego jednego zbudować. O kurde, ale mi trudno jest trafić. Wiecie, jak taki mały tech, kurde, napierdyla. Ech, jeszcze mi mówi, jak ja tego nie lubię. Jasny chu. No, dawaj, bijcie się, bijcie. Kurde, koło mi zaraz odpadnie, no. Głupi frajer się wywalił. Dobrze mu tak. <laughs> Jeden już nie żyje. Teraz drugi. Okej. Ale mamy siłę uderzenia. Się wywalił, biedactwo. Pięknie. Mamy te części. Hmm. Gdzie mogę składować? Tutaj. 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 I tutaj. Z tych właśnie części zrobimy naszego lekkiego teka. O, to się przyda. Tego chyba jeszcze nie mieliśmy. E, ogona. O, tutaj, nie wiem, może umieszczę gdzieś tak z boku. Ha, on do góry strzela. Ten jest z dupy to trochę. O! O, tu z boku. O. <laughs> Tak już lepiej. No. Nice. Ale nie chcę w tej, z tej strony. O, tak masz być. Okej. Okay. E, cóż. Pójdźmy, zobaczmy, co tam jest. E, widzicie to tutaj, gdzie pokazuję myszką. Uff. What? Ładnie to wygląda z daleka. Co on ma na sobie? A to nie, to nie jest nasz cel. Ale rozwalmy go.
E, co to? Co on miał? Nie wiem. Nieważne, mamy części. Zrobimy z nich może jednak naszego podróżowego techa. Ech, nie chce mi się tym traktorem jechać, kurde, trzysta kilometrów. E, już od razu zrobię tego małego mojego e, podróżnika. Tak, dokładnie. Tego zaraz zrobimy mu zdjęcie i nazwiemy. A czemu to nie chce grade skoczyć? Mogliby dać jakieś info o tym, co mam zrobić, żeby wbić czwartego grade'a. Zgadując, będę miał oczywiście nieszczęście i trafi mi się inwazja kolejna. Ech. Czemu akurat tutaj? Mogłoby być tak w pizdu daleko. I co, czym jest uwarunkowane te strzałka? Ta strzałka, bazą całą. Tu jest baza, tu jest baza, tu jest baza. To chyba mocowaniami. O, gościu tam się czai. No nie, no nie. O, rozwalmy go. Nie będzie nam tutaj leszcz się kurde czaił. I będziemy mieli jeszcze więcej części, nie? Ole zamuliło. Kurde, czemu mi to tak muli podczas walk? A, najfajniejsza część tego... A, mi muli, no cholera jasna. Można się wkurzyć. I to ostro. Dobra. Tego tu zostawmy. Mam już pomysł. Dobra. Tutaj taki garaż zrobię. Oczywiście, za, za wielki jestem. Czekajcie. Ogarnę. E, muszę kupić swojego machinę, czyli... E, czekajcie, gdzie to jest? Co to? Static Delivery Gun. No to już wiem, co to. Kurde, tak dziwnie mi wyglądało na pierwszy rzut oka. O, to kosmiczne e, kabinę. Dobra, mamy już, ale dodali ponoć jeszcze kilka innych rzeczy. Czekajcie, na szybko obejrzę. I jest tutaj, o, Maxi Silo i Foundry. No ale to chyba z Exp, ale nie wiem, czy to Exp. Pff, dobra. E, przymocujmy sobie e, bańkę reperującą do dupy. Mhm. Dobra, teraz z przodu gdzieś. Tu. O, nas nie uszkodzili prawie. No, bardzo fajnie, bardzo dobrze. E, Okej. Teraz tego zostawiam tutaj. Niech pilnuje przed najazdami. A tego Dam na B. I zbudujemy. Piękny pojazd. Szybki. Niezawodny. I na pewno nie tak. No i przestań mulić, kurde. Okej, tak. Dajmy tutaj te części. Niech z przodu ma też jakieś e, ochronę, żeby nie niszczyli od razu kabiny. O. Ja tak to widzę. O, pięknie. Zaraz to nabierze kolorów, na razie może nic nie widzicie. Jak to tu mam być? Okej, kóła. Zaraz wam pokażę wszystko spokojnie, spokojnie. Bez nerwów. Tak. Hmm, przydałoby się więcej tych części. Tu mam. Tak? No. Dobra, tu. I tu. Oderwałem. Pięknie. Przydadzą się nam oczywiście jeszcze działka. Tutaj. E, ale to z dupy wygląda teraz. E, o, ale mamy dużo kół. To to tu chodzi. E, Okej. Bloki. Kupmy więcej bloków. Venture. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, mogę to i to kupować. Kupywać, kupować. <laughs> Nie wiem. O, to jest z przodu, to jest, wiecie, do wyścigówki jakby przód. Nice, nice, nice. Nie wiedziałem. Myślałem, że to są jakieś tak, takie skrzydła. To jest przód do wyścigówki. Okej. To nie miało być tak. To miało być tak z dupy z tyłu. No kurde. W złe miejsce wybrałem na budowę tego techa. Jeszcze kurwa te lagi, no ja pierdyle, no taka gra laguje, no. To jest śmiech, śmiech na sali, kurde. Tu mam jeszcze kółka. Patrzcie, lepiej to wygląda, nie? Ha, ha, ha. Nie spodziewaliście się mnie tak wcześnie, kurwa. Dobra. No. O, i tu, i tu. No. To jakoś wygląda. E, teraz dopasujmy baterię. Tu i tu. Kupmy Eee, reparacyjna, nie. Osłonowa, tak. Eee, bateria. Bateria. Przyda nam się bateria. Jeszcze tak wiecie, żeby ładować więcej i tak dalej, i tak dalej. Gdzie jest ta bateria? O, jest. Kupmy, kupmy, kupmy. Trzy. Dobra. Nice. Very nice. Nice, nice, nice. Ta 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 ta. Nice, nice, nice. Ta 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 ta. Tu jeszcze stąd umieśćmy. Później poza e, wizją. Oczywiście. Naładuję te wszystkie baterie. Gdzie jest ten? O, tu. E, dajmy sobie. O, tak. Jesteśmy cali chronieni. Calutka ochrona, tak? No prawie. Wiecie, inaczej to załatwię. O, tak, tak. O, teraz jest gdzieś genialne. Okej, to nasz pojazd. Mało ma oczywiście siły ognia, ale to nie o to tu chodzi. E, jeszcze radar, właśnie, radar, ważna rzecz. Zapomniałem o radarze. E, radar, radar, radar. O, jest radar. Pięknie. No, mamy radar. I to jest właśnie nasz podróżnik. Tak go nazwiemy. Czekajcie, gdzie tu jest zdjęcie tu. O! P, O, D, R, U, Ż, N, X. Zapisz. Send Invader. Jest! Tak. Okej. Wysłałem komuś. A to Twittera, to później. Jeszcze będę sobie dodatkowo mulił. Dobra. Gdzie mieliśmy jechać? Tam. Zobaczyć, co tam jest. Dziwne, czekajcie. O, <laughs> wyszedł. Musiałem wyjść z aplikacji. Dobra. Eee, pojedźmy. O kurde, ale on jest zwrotny jak... W ogóle, w ogóle nie jest zwrotny, o. Zobaczmy, co tam się znajduje tam, tu. Ci teraz pokazuję. Okej. Ja pierdyle. Kontrola nad tym autem zerowa. O, co to ma być? <gasps> Nowa część. O. Aha. To super. Ekstra. Aha. Tylko tyle?
Słabo coś. Jak to odhaczyć? Powiedzcie mi, ok? O, o co chodzi, żeby to odhaczyć i mieć inne. Eee, <laughs> dobra, w takim razie poszukajmy naszego zbieracza kochanego. Gdzie go kurde wcięło? Eee, to on? Nie, to jest ten. Jakiś kurde koleś. Eee, trzymajmy się z dala od walki. Eee, nie stworzę go do walki. Bo jak dostanie, to się rozleci, kurde. O cholera. Te cholerne lagi. Nie, nie. Nie lubię lagów. Okej. Czy to on? Nie, też to on. Ej, kurwa. Pojechałeś tak daleko, żeby się opierdalać. Zbieraj, cholero. <laughs> Stworzyłem debila. No je, jebaj to. Jebaj to. O. O, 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 widzicie? Ale oczywiście zebrać już nie potrafi, bo kurde, po co? Ej. <laughs> Aha. Zostawił wszystko, nie? E, chyba wiem, z jaki błąd zrobiłem. Zrobiłem go z, za szybkiego. Aha. A, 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 aha, aha. Aha. Aha, z czego on strzela tak w ogóle? Chyba z tego swojego przodu. Dobra, nieważne, nieważne. Wracamy do bazy. Później go udoskonalę. On jest za szybki chyba, wiecie. On nie powinien być... Czy, kurde... O, czy tu są te skrzydła? Czy gościu ma skrzydła? Ale inwazja, cholera. O! Czy to miał ten? Cholera, zniszczyłem mu chyba skrzydła. No nie. Dobra, uciekamy stąd. O nie, tu mamy. Uh, idę, uciekam. Uh. <laughs> Jak inwazja się spawnuje. Co to kurwa, ej. Ja nie chciałem z nim walczyć, wypierdylam stąd. A nie, on jest szybki. Dobra. Odpuszczają po chwili. Nawet dobrze. No nie, Vanaganer. <laughs> No. Giń. No jednak fajnie się tym walczy na pustyni. W pustyni nie masz tak dużo, wiecie, ludzi, żeby... Oj, co to jest? Blue Ledy, lol. Ładnie. Odpychasz. Okej, wróćmy do bazy, wiecie. E, inwazja tam jest gdzieś z dupy, ale to dobrze. Oby nie było więcej ich gdzieś.
Oj. <laughs> Przez przypadek przyfasoliłem. No dobra. To była nasza pierwsza mini ekspansja. <laughs> Czołg taki chroniący to wszystko, Jezu. Jak to fajnie. Dobra. Aha. Jak to się nazywa teraz? Eee, no, Centur. Co to, to? Chyba potrzeba do tego e, silników. Znaczy, nie silników. E, pojemników na benzynę. To później się ogarnie. Dobra. Mamy pierwsze swoje dwie, dwa teky. A, a tak by the way, to mu też zrobię. Nazwę go nie podróżnik, tylko e, L T R A K T R <laughs> L Traktor. <laughs> Dobra. A zobaczę, ile jest wart L Traktor. Czy on jest gdzieś tu? O, jest. L Traktor. dwadzieścia dwa tysiące, nie? No, trochę, trochę przesadzone. Faster than light. <laughs> Tak go nazwałem naprawdę kiedyś. Tego chcę przywrócić kiedyś. Jak odkryjemy wszystkie jego części. <laughs> Po, ruski popierdalacz. Dobra. Kilka już tam stworzyłem fajnych. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Następny będzie wkrótce. Komentujcie, wspierajcie mnie, mówcie, że jest taki youtuber jak mister Maxim. To mi bardzo pomoże. No i tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.